Siema, siema. Kolejny dzień, więc jak zawsze, Duel GeoGuessr Master jeden i lecimy. Jest przeciwnik. Japonia, niska kamera. Eee, na słupie coś ciekawego. O, te, e, jak są same poziome tabliczki, to chyba jest tu. Tak mi się wydaje, że to gdzieś tu jest. O te prostokąciki takie. Tak jest. E, Reunion. No, tylko gdzie to może być konkretnie? No jest taśma tak jak w Ganie, tylko no nie, nie to auto i w ogóle nie ten krajobraz, co nie? To widać, że to jest co innego. Bez przedniej blachy. Ogólnie pewnie Kanada, bo taki, taki vibe mam. A, no metry, więc to nie może być U S A. Oni metrów nie używają. Nie wiem, albo to jest zachód. Taki mocny, ale chyba nie, tu nie ma jakichś takich wielkich gór. Ja bym tu szedł w, ten, gdzieś na wschód. Jakieś Ontario, Quebec. Yukon? Wow. Jest Holy Pole. Dziury do ziemi nie dochodzą, bo jesteśmy w Polsce. Eee, no tylko gdzie w tej Polsce? Trochę jest górzyście, ale nie jakoś bardzo. Mogę dać, dać południe jakieś. No mogę nawet bardziej. No tutaj to już będzie raczej zachód z takimi górami. Pytanie, czy U S A, czy Kanada? E, jedziemy sobie tak, tu jest przód i nie ma... Już nie, czy... Nie, to jest generacja trzecia auta chyba. W sensie kamery. I tu niby nie ma tego kanadyjskiego blura.
A, czyli co? Nie wiem, Waszyngton? No jest flaga U S A nawet. Myślę, że jakiś Waszyngton ma tu sens. I tak kliknę. Alaska! Zapomniałem, że Alaska istnieje. Miało więcej sensu, no. Zapomniałem, że to istnieje. No teraz mam białe auto, długą antenę, Rosja. E, no i to pewnie będzie gdzieś tu. Skoro białe auto. A. Em, no spoko. To tego nie wziąłem pod uwagę, no. Okej. Z Norwegii ziomek. Jedziemy po lewej, malezyjskie blachy. Jest czarna naklejka na słupie. No i nic za bardzo nie ma szczególnego tu chyba. Więc klikam po prostu w środek tego półwyspu jak czarna naklejka. No, południe bardziej. Ale to nic nie zmieni. Długa antena. Tym razem to chyba będzie Rosja, co? Tu jest trzy cztery dwa, tak to trochę wygląda, jakby to było trzy cztery dwa. Tylko czy ja ufam? Bo w sensie, to powinna być Rosja, ale co to jest za numer? Wygląda trochę jak trzy cztery dwa. Eee, a skoro trzy cztery dwa, to czekaj, tu było chyba trzy cztery jeden? Tu było trzy... Nie, czy ja pomyliłem. Tu było trzy cztery dwa w takim razie? No jasne, że to znowu nie jest Rosja, jak myślę, że to Rosja. Co tu się dzieje? Czemu to auto było białe? Nie ogarniam. Puszuję go trochę. Takie dziury w słupach to Portugalia z drugiej strony byłby, byłoby widać ten... O, takie wcięcia jak w Portugalii. Yy, jak w Brazylii. Kenia. Mamy auto, jest snorkel. A, nie wiem, jaki klik ma tu sens, może trochę wyżej w sumie. Z taką ziemią, jak jest tak płasko. Nie wiem, szukać mi się tego nie chce.
No, jeszcze wyżej. Okej, Alberta. Słupek z Alberty. A nie! Słupek z Northwest Territories. A nie, czekaj. Chwila. Bo on był podobny. Ja już nie wiem. Ten cza- te czarne paski były takie szerokie, jakby nie stąd. Ale dobrze, że poszedłem za swoją pierwszą myślą. A tutaj mamy słońce na południu, więc pewnie Meksyk. E, Słup też jest ośmiokątny, więc to ma sens. Jest tu gdzieś numer telefonu. Chyba nie potrzebuję numeru telefonu. Są te kamienne murki jak na Yucatanie, więc chyba mogę dość odważnie tak klikać. No. To jest francuski? Chyba? No tutaj są dwa paski niebieskie, więc tak. Nie wiem, co tu klikać. Klikam w napis po prostu. Nie umiem region guessować Francji. Okej. Nie wiem, skąd wiedział, że to zachód, ale trochę mi się dostanie. Tysiąc. Tu jest flaga Indonezji. Czarne auto, więc może Sulawesi. To jest słup Sulawesi. O to tutaj, to jest... No nie jestem pewien. Między Sumatrą a Sulawesi w tym momencie i to mi się nie podoba. Kliknę Sulawesi, to to będzie Sumatra. Kliknę Sumatrę, to to będzie Sulawesi. Ale nie. Nie jest znów Sumatry ten? Są dwa izolatory z jednej strony, jeden jest z drugiej strony. Chyba to będzie, nie? Nie wiem, oby. Na każdym słupie tak, że po jednej stronie jest jeden. Okej. Ciekawie. Tego się nie spodziewałem. Ale G G. No i Polak. Monowar.
Jedziemy sobie po prawej. Wszystkie białe linie, słup z Chile, wszystko pasuje. Mm, no tylko pytanie, jak tu kli-, ja nie znam tych gór przypadkiem? Eee, czekaj, gdzie to było? Jak to szło? Ja już nie pamiętam. Eee, nie, to nie było to. To było niżej w ogóle. Jak zobaczę tą drogę, to rozpoznam, ale chyba. Nie, nie wiem. Gdzie to było? To czterdzieści jeden to mogło być? Chyba ta. Nie wiem. Nie pamiętam. Bo ogólnie jest tam jakaś meta, że jak są góry takie, no suche, tam dalej widać takie śnieżne. To jest taka droga jedna gdzieś. I nie wiem, która to. To była ta, dobra. No jedziemy pick-upem, jest snorkel. Że tutaj dość łatwo. No i nie wiem, co kliknąć. Nie wiem, czy na te drzewa nie było też jakiejś mety, ale... No nie wiem, nie pamiętam, nie pamiętam. Uuu, nie widział snorkela. Było tam le ledwo co go widać. Chile. Chile, bo są takie w tych znakach, w tych słupkach są takie wcięcia o tutaj. No i takie coś to tylko Chile. Droga S sto trzydzieści trzy to jestem trochę głupi, że nie zoomowałem. A nie, w sumie tutaj są eski. Bo ogólnie drogi w Chile są spoko, bo od samej północy, na samej północy jest, są drogi A ileś i tak leci cały alfabet w dół. Alfabetycznie te drogi. E, długie pasy po bokach, więc Norwegia. Czy tu jest gdzieś napisana droga? W sensie numer drogi? Chyba nie. E, raczej to jest południe. Nie wiem jak bardzo południowo. No też te znaki z czarnymi trójkątami takimi. To typowo Norwegia, te Snowpole to jest Skandynawia ogólnie. Widzę, że kliknęliśmy w to samo miejsce.
Jak nie zrobię nic głupiego, to to powinienem wygrać. A to teraz trzeba nic głupiego nie zrobić. A ja lubię w GeoGuessrze głupie rzeczy robić. No jest to Indonezja. Tylko nie wiem, co to konkretnie. Nie wygląda mi to jak Dżakarta. Ale nie mam pojęcia, co by to mogło być. Nie wiem, nie wiem. Totalnie. Ono było napisane. Nie wiedziałem, że to miasto. Jedziemy po lewej. Malezja, bo są te naklejki. Znaczy, no z tymi naklejkami to to musi być półwysep. No ale nie wiem gdzie. Tutaj i tak raczej się gra nie zakończy. A może? A jednak. Wow. G G. No i dobra, jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba. I widzimy się w kolejnym filmie. Siema.